Moi kochani, Boże Narodzenie zawsze przerywa całoroczną codzienność, a każdy przeżywa ją na odmienny sposób. Lecz nie całą jego wartość zauważamy. Rozumiemy, że jest to świętowanie narodzin Pana Jezusa, choć niektórzy cieszą się tymi świętami jako po prostu europejską tradycją. To jednak, co może być przez niektórych dostrzegane jako zanikająca tradycja, może być wyrazem duchowej rzeczywistości, której nawet wielu praktykujących katolików nie dostrzega. Weźmy pod uwagę Polaków. Nie porównuję nas do innych narodowości, bo wiadomo, że koszula bliższa ciału. Polacy, ten wielki naród, który kiedyś przetrwał stuletnie rozbiory, teraz znów przeżywa uciemiężenie. Wewnętrzne podziały zdają się paraliżować odwrócenie trendu destrukcji. A przecież Polska ma wiele obietnic od Boga, wygłoszonych przez różnej powagi współczesnych proroków, które powtarzają nie tylko osoby głęboko wierzące. Przykłady takich proroctw to chociażby ocalenie Polski z mającej nadejść wielkiej pożogi, czy jej późniejszy piękny rozkwit, czy wreszcie proroctwo świętej siostry Faustyny, że stąd wyjdzie na cały świat iskra Bożego Miłosierdzia. Nawet jeżeli tylko częściowo spodziewamy się wypełnienia tych proroctw, to warto za Bogiem podążać. Jeżeli nie widzimy jeszcze realizacji tych zapowiedzi, to warto szukać pojawiające się znaki, że jakby w ukryciu ta realizacja się zbliża. Bóg więc doprowadzi do wypełnienia się Jego obietnicy, tak, że staniemy murem przy Nim, że Boże miłosierdzie przekroczy wszelkie podziały między nami i zwycięży w nas miłość do Polaków i do wszystkich ludzi. Bo kto prawdziwie nie dba o swoich domowników, jak może być świadkiem miłości do świata? Kto siebie nie kocha, jak będzie kochał bliźniego? W te święta Bożego Narodzenia modlę się, aby Bóg dał wam dostrzec już pojawiające się przykłady zwycięstwa ofiarnej i mądrej miłości wśród nas. Zobaczycie, jak poczucie Jego pokoju rozbrzmiewa w waszym sercu coraz potężniej. Idąc tą drogą, ujrzymy całą harmonię realizacji Bożych obietnic już wkrótce, dla dobra nas i następnych pokoleń. Na czas pamiątki narodzin Pana Jezusa, który dał nam największe obietnice, niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.